Oj, suko, szuka doznań, twoja stara rozpierdala mnie w pół części. Rozpierdalam ten mój trap, widzę, widzę, widzę trap. Jej, jej, suka mnie rozpierdala, widzę, widzę, widzę diabła, rozpierdala mnie. Widzę, widzę, widzę cash, ej, to nie żaden flex, robię banger, jej, yeah. Ogółem, ogółem, ogółem nie wiem, co mam powiedzieć, więc rozpierdalam ten mój trap. Rozpierdalam ten mój trap, no wiecie. Rozpierdalam króla, żadnego też żula. Rozpierdalam flexy, robię te moje bitesy. Kurwy na DM-ach, ciągle bolca, chcą ciągle bolca. Ej, to nie żaden flex, żadna, żadna Balenciaga. Twój stary cię rozpierdala, ha ha. Opatoli, zapraszam przyjaźń moje progi. Mam 13 lat, nie widziałem nigdy żab. Mam 13 lat, rozpierdalam ten mój trap. Jej, jej, ra, ra, ra. Robię se ten mój trap, bye, bye, bye. Rozpierdalam ten mój trap, haha, haha, baha. Opatolizi, zapraszam przyjaźń moje progi. O patologii, o patologii. To jest życiowa koalicja, o tym się nigdy nie zapomina. Dostajesz jednego hita i padasz szał. Jej. Życiowa koalicja nie przywołuje do życia. Baha, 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 daha, yeah. Każdy ma swojego brata, każdy ma swojego kata. Rozpierdalam tego trapa. Baha, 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 traha, yeah, yeah. Nie żadna Balenciaga się nigdzie nie opowiada. Traha, baha, rozpierdalam tego trapa. Baha, baha, a, ja, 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 aha. Sika molka fuck D, D, rozpierdalam te moje hity. Sykl fuck D, D, ja to elewa D, D, sabla 2 D.